Siemaneczko, z tej strony Kapsel16, witam was w nowej serii z Mob Warsów. Tak, będzie nowa seria na moim kanale z Mob Warsów. Już tutaj wbijam na... A, jeszcze nie ma na razie ręki. A nie, już jest. O, super. No. Nie będę tłumaczył, na czym gra polega, bo pewnie większość oglądała... Większość oglądających mój filmik to pewnie wie, że na czym ta gra polega. W skrócie, trzeba tutaj zabijać potworki, współpracować, no i zabić bossa. Tak w skrócie. Dobrze. Dobrze, teraz już się tak nie pomylę. Ostrze zarzu. Tutaj sobie tak przygotuję. Myślałem, że mnie już ktoś otruł. Ja sobie zaraz poczekam na skrzynkę, bo tu się ciągle, że tak powiem, respią <laughs> skrzynki. O super, mam jak... Maska Verteza, niech będzie. No nie. Nie, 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 ja już padnę. Nie padnę, nie padnę, znaczy postaram się nie padnąć tak szybko, ludzie, dlaczego? Bo ja tak lecę, lecę na solo i zaraz później <laughs> padam. To się mi wtedy w ogóle nie opłaca. Skrzynki są, więc polecę szybko tutaj. Nie ma jakichś dobrych. Oj! <laughs> Myślałem, ktoś mnie otruł! Ej, to nie fair! Ktoś mnie otruł i przez to pewnie padnę. No. Dobrze, że trucizna tak działa, że... No ale co mi jedno serduszko, tylko Blaze mnie zestrzeli. No właśnie, jeszcze raz niech mnie strzeli i już dednę. Czy tam gast. A spróbuj mi tylko tu mnie tu tknąć. Muszę teraz troszeczkę odczekać, żeby mi żyć trochę. A spróbuj mi tylko szkielecie strzelić, to cię... A. <gasps> Tylko nie... Dobra, teraz mogę już walić.
<gasps> Jaki ten... Co za zombie miał ten... Naprawdę... Kokso... Nie, nie, nie. Nieźle! Nie padłem tak szybko. Dobrze, no już wchodzę. Okej. Las 3. Lasy nawet spoko są. 10 sekund pozostało do tego, by rozpocząć. Uff, muszę się teraz naprawdę skupić. O, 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 o. Super, mam diaksy. To mogę sobie ten... No, jak to się nazywa? Nie koszulę, a napierśnik. O. Tylko muszę crafting zrobić. Szybko trzeba się przygotować. No co za brudas! Przepraszam. Dał mi truciznę. Już kilka razy mi się tak zdarzyło, żeby mi ktoś podstawił truciznę. Czy to tak specjalnie? Może to moby mają coś takiego? I żebym przez to nie padł. <gasps> Nie! Ja w to nie wierzę po prostu. Ja mam jedno serduszko, a do mnie zombiak ze spodniami żelaznymi przychodzi. Normalnie, o tak o, cześć Kapsel. Witam cię, chcę cię zabić. Je. Dobrze, tutaj western. Las 2. Jeszcze raz. Jeszcze raz ta sama ręka. O. Pan Śmietanka. Nie, ale fajnie by było. Oj. Las. A, nie wiem jaki to las. Ale... Ach, też nie piszę. Ludzie. Ja myślę, że to zmienię później, bo... 4 osoby. Przepraszam, że ten... Musicie czekać, no bo nie wiedziałem, że ten tak będzie. Ale już tutaj wbijają to. No. Ludzie. No ja sobie chciałem zrobić fajne diaksowe rzeczy. Mieczyk i napierśnik. To co? Zombiak przychodzi. Cześć Kapsel, chcę cię zabić. No i mnie zabił.
Cześć. Dobra, trzeba się skupić. <gasps> Jaki fail! Przez 5 sekund żyłem. Jeju. Dobrze, teraz już ostatnia ręka. Pola 2. Jeju, co to było? No ale to tak jest, jeżeli ktoś zrobi specjalnie dziurę, no to... No to co poradzisz? Nic nie zrobisz. No, co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobrze, teraz już na 100% pójdzie mi. Dobrze. Jak tu ładnie ludzie wbijają pojedynczo, jedna osoba, druga, trzecia, <laughs> czwarta. I tak ten po kolei. 5, 4. Teraz muszę się skupić, żeby nie wpaść do dziury, ani żeby mnie tak szybko... Mnie się wydawało, że wziąłem napierśnik, że to... Nie wiem, czy rzeczywiście ja tak szybko klikam, czy co. Czy ja mam jakiegoś laga takiego. Nie wiem. Ja myślałem, że wziąłem to, a patrzę, nie mam. W ekwipunku. Ale teraz. Dobrze, nie wiem, czy się mam pchać, ale się pcham. A co? No, sprint działa mi poprawnie. Bo jak nie, to cię uduszę, po prostu uduszę. No Czechy, ludzie! Dlaczego ja nie lubię arenki las, las? Znaczy no, arenki las tutaj. Już mamy odpowiedź. Po prostu się leci, leci. <laughs> Dobrze, już wracam na pole bitwy. A raczej no. Ja już będę kończył odcinek. No dzisiaj coś nie poszło. Taki troszeczkę lamerski odcinek. No taki lamujący strasznie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Ale myślę, jak mnie zmotywujecie łapkami, wyświetleniami, komentarzami, to od razu poleci filmik. Taki już naprawdę, w którym coś już bardziej ugram. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć. Tak. Cześć, cześć, cześć.